Art focia musi być. Co tam? Ludziska, tę eksplorację rozpocznijmy nietypowo. Pokażę wam jedną rzecz. A mianowicie kibelek.
Kurwa, cała akumulatorownia tu jest. Wyobraź sobie, że jakiś atak chemiczny jest na zewnątrz, tak? Załoga albo włącza silnik, który powinien być tutaj w schronie. Powietrze jest zasysane do filtrów, filtrowane i już oczyszczone z chemicznego skażenia, pompowane do wentylacji, żeby każdy mógł oddychać. W przypadku, gdyby silnik nawalił, bo na przykład padłby silnik czy cokolwiek, mamy korbę, którą należy kręcić i zaczynać pompować powietrze do schronu. Nie wiem, czy akurat prawidłowo. O! Tutaj macie przepływomierz, który pokazuje, ile metrów sześciennych na godzinę jesteśmy w stanie uzyskać, nie? Tak jak ja lekko zacząłem kręcić, to wskazówka podeszła do 50 metrów sześciennych na godzinę.
Okej. Spoko. Kurczę.
Tutaj zobaczcie coś, co rzadko pozostaje w schronach. Tutaj mamy oryginalne akumulatory do zasilania.
A jesteś w stanie otworzyć te drzwi? Mariusz, poczekaj chwilę. O kurde.
Zobaczcie. Zazwyczaj jest to rozkradzione, a tutaj zostało. Widać, że mało osób było tutaj przed nami.
Nieźle. Zajebiście, fajnie, fajnie. Kochanie, takie sztosy tylko u mnie i u kolegi.
Kryptonim Urbex na Facebooku.
Z kanału Kryptonium Urbex.
Rocznik 78, proszę Państwa, czyli tak jak ja, czyli starszy od węgla. Tu mamy łóżka, łóżko, gniazdko. Generalnie patrzyliśmy, kochani, czy jest prąd, ale jest odłączone.
Jest to lepsze łóżko niż w pozostałych częściach, więc przypuszczam.
Do jakiegoś starszego, wyższego stopnia.
Tak, jakiegoś oficera, bo zobaczcie, jak jest to wszystko obite i zamontowane.
No, dokładnie, nie?
Telefon, nie wiem, czy tutaj specjalnie był, czy ktoś tutaj przyniósł. Jeżeli tutaj był oryginalnie, to może tutaj był pokój przeznaczony dla łączności, coś tego typu. Telefonicznie oczywiście, bo to na główne stanowisko łączności nie zapowiada się. Zobaczmy, co jest w pozostałych pomieszczeniach. To samo.
To samo?
Tutaj jeszcze jakieś inne urządzenie.
O, tu pokaż.
Inny rok. Podobny do tamtego, ale troszeczkę inny rocznik, model.
Aha. Okej.
Chyba rtęć albo coś innego. Miligramy H2O wody. Nie wiem, czy to nie było coś odnośnie wilgoci, czy czegoś innego. Ciężko mi powiedzieć. Ale wydaje mi się, że to było coś związanego.
Chodź zobaczyć, co tu jest. Spójrzcie. Spójrzcie, co tu jest. Moi drodzy, spójrzcie.
Ale Jezu, jak to jest kompletnie ładnie zachowane.
Słyszeliście to buczenie? Powiem tak. Koty są świeże po unitarce i muszą zostać w pizdę dzisiaj. Także idziemy na Mapigaj. I cóż, muszę kociarstwu pokazać, jak to się robi. Także kot szeregowy,
Yes, sir.
trzymasz nagrywanie. No i patrz, jak to się robi.
Widział szeregowy, jak ktoś robi?
Tak jest!
To do góry już.
Yes, sir!